Dzisiejszy odcinek jest najdłużej wyczekiwanym odcinkiem w historii tego kanału, dlatego że medycyna pojawia się najczęściej, jeśli chodzi o Wasze pytania dotyczące studiów, kierunków studiów. Tak jak widzicie, jest ze mną dzisiaj kolejny gość, Kalina. Cześć Kalina.
Cześć, bardzo mi miło.
Kalina jest już no, taką panią z tytułami, bo nie tylko studentką, po pierwsze nie studentką, tylko już absolwentką medycyny, po drugie chirurgiem, więc w ogóle ekstra klasa, no i jeszcze dodatkowo zrobiła doktorat, więc dzisiaj nam o tym wszystkim opowie, mam nadzieję. Ale zanim zaczniemy mówić o samej medycynie, to powiedz Kalina, skąd u Ciebie w ogóle wziął się pomysł na studiowanie medycyny i jak to się wszystko zaczęło?
E, Ja chciałam być dentystą, jak byłam mała, Mm, więc właściwie tak do gimnazjum cały czas mówiłam, że idę na stomatologię i że, no i że będę panią stomatolog. Natomiast w okolicach gimnazjum stwierdziłam jednak, że, że chyba e, kariera lekarza jest e, dla mnie bardziej odpowiednia i już od tej pory mówiłam cały czas, że, e, że będę lekarzem. I właściwie tyle.
<laughs> Czyli nie było jakiejś takiej spektakularnej historii, tylko to było od, od dziecka wiedziałaś, że będziesz gdzieś szła w tym kierunku medycyny.
<laughs> Dokładnie tak. No poza tym, że jeszcze chciałam być modelką, no ale to <laughs> się jak widać nie udało do końca, ale może dlatego, że nie szłam w tym kierunku już i się nie starałam, żeby nią zostać.
<laughs> Jasne, czyli medycyna to był Twój pierwszy wybór. E, powiedz, czy dostałaś się na studia od razu za pierwszym razem?
Na szczęście tak, ale mm, też nie w pierwszym takim rozdaniu, co, także musiałam chwilę poczekać na, na swoje miejsce.
Okej. A na co zwracałaś uwagę przy wyborze samej uczelni? Bo to, że wybierałaś medycynę, to już wiemy, ale dlaczego akurat wybrałaś Warszawę? <laughs> Bo to, to już dojdzie.
Bo zawsze chciałam iść do Warszawy i chciałam mieszkać w Warszawie, więc e, właściwie e, nie brałam innych uczelni pod uwagę i złożyłam tylko do Warszawy.
A, czyli tak szczęśliwie się udało, że się dostałaś, za, dostałaś tam, gdzie chciałaś i w tym miejscu, gdzie chciałaś.
Tak,
Okej.
dokładnie tak.
Okej. No dobra, to teraz to wstęp mamy ze sobą, teraz powiedz, jak to było, jeżeli jeszcze pamiętasz, jak to było na tym pierwszym roku i w tych pierwszych dniach. Domyślam się, że kiedy szłaś na uczelnię, to miałaś jakieś wyobrażenie o medycynie i o tym, jak to będzie wyglądało i powiedz, czy to wyglądało rzeczywiście tak, jak w twoich, w twoich myślach.
Mhm. A czy to, co było dla mnie największym szokiem, no to jest, e, to było to, jak się okazało, że na zajęcia trzeba chodzić przygotowanym, że to nie jest tak, że się uczysz na, na zajęciach, tylko że jak jest jakiś tam temat zajęć, no to trzeba na niego przyjść przygotowanym. E, I pamiętam, że przed pierwszymi zajęciami z anatomii mm, o godzinie jakiejś dwudziestej trzeciej się zorientowałam, że to nie jest tak, że przeczytam <laughs> dziesięć stron i, i już, tylko że jest to no, przeogromna ilość materiału i do tej pory pamiętam, że to była klatka piersiowa i tam jakiś chyba kręgosłup czy coś takiego.
Mhm.
Mm, I już samo przebrnięcie przez te łacińskie nazwy, no to już to było No, zajęło to mi więcej czasu niż się spodziewałam.
Mhm.
I wtedy myślałam, że to jest nierealne w ogóle, żeby, żeby tego, cokolwiek z tego zapamiętać.
A to były tylko, tylko twoje takie przemyślenia, czy wszyscy mieli dokładnie tak samo?
Więc wtedy nie wiem, bo, bo się dowiedziałam od koleżanki z grupy, że na zajęcia trzeba przyjść przygotowanym, bo mogą zapytać albo oczekiwać jakiejkolwiek wiedzy od nas.
Aha.
Więc chyba jednak ludzie coś wiedzieli więcej niż ja. Ale to była koleżanka, która miała mamę lekarkę, więc może, może dlatego była lepiej zorientowana niż ja.
Okej. Czyli mówisz, że anatomia to był taki, no, najcięższy, właśnie najcięższy, czy, czy po prostu to było takie pierwsze zaskoczenie? Czy były jeszcze inne kierunki, inne przedmioty na, na pierwszym roku, które też sprawiały problem?
Znaczy anatomia mi nie sprawiała problemu, ponieważ ja uwielbiałam anatomię, więc bardzo mi się dobrze jej uczyło.
Mhm.
Natomiast na drugim roku była już biochemia, z którą nie było mi już tak bardzo po drodze, więc, więc to był większy problem dla mnie.
Mhm.
Natomiast nauki było no, bardzo dużo. Ja pamiętam, jak kiedyś poszłam na maraton filmowy i wróciłam o piątej czy szóstej rano, natomiast wiedziałam, że jeżeli nie przeczytam przez weekend, nie zacznę tego o ósmej rano, no to, to się to nie zdążę. Więc pamiętam, że po tym maratonie wstałam po dwóch godzinach snu i siedziałam i się uczyłam anatomii. Do drugiej w nocy. Pamiętam jeszcze, jak te takie nocne audycje w radiu, bo słuchałam radia, zawsze sobie leciało w tle, tylko tak wybijały kolejne godziny, no ale no cóż, trzeba było, to się, to się siedziało.
Mhm.
Czy z perspektywy czasu teraz bym tak długo siedziała? Chyba jednak nie.
Ale właśnie, mówisz, że nauki było dużo, teraz byś nie siedziała, to znaczy, że teraz masz jakieś, właśnie, co się zmieniło? Czy podejście twoje, czy bardziej to, jak można się do tego przygotowywać?
Raczej, znaczy no nie no, jakby objętościowo po prostu było tego materiału przeogromna ilość, więc czasowo, żeby chociażby to przeczytać, to wymagało to dużo czasu. Natomiast myślę, że bym z większą łatwością podchodziła do sytuacji, że idę nieprzygotowana na zajęcia i się świat się nie zawali, jeżeli nie znam jakiegokolwiek kolokwium i że to nie jest koniec świata.
Mhm.
Natomiast wtedy uważałam, że jeżeli czegoś nie zdam, no to że, że jest to jakiś wielki dramat.
Mhm.
A no pewnie by nie był. <laughs> Natomiast udało mi się wszystkie kolokwia zdać za pierwszym razem z anatomii, no ale wymagało to naprawdę ode mnie sporego poświęcenia.
A jeśli tak wracasz pamięcią właśnie do tych pierwszych lat, to czy rzeczywiście tutaj u Ciebie akurat nie było tego problemu, bo zdawałaś to wszystko w pierwszym terminie, ale co z innymi osobami? Czy były takie osoby, które nie dawały rady i rezygnowały tylko dlatego, że tego materiału było za dużo?
U mnie w grupie chyba tylko jedna dziewczyna zrezygnowała na pierwszym roku, a tak to Raczej chyba ludzie, jak już się dostaną na te studia, no to już jakoś tam starają się chyba nie rezygnować.
Okej, okej.
Tak mi się wydaje.
E, No dobrze, e, to anatomię i pierwszy rok mamy, e, mamy za sobą. A jak to w ogóle e, wyglądało, jeśli chodzi o e, ilość, no, to, że ilość materiału jest duża, to, to wiemy, ale jak wyglądał ten podział, jeśli chodzi o zajęcia teoretyczne i praktyczne? Czy to było tak, że rzeczywiście to była taka wiedza, którą musiałaś przyswoić, na przykład, tak jak mówisz, przeczytać to w ciągu nocy e, i, i po prostu gdzieś tam e, mieć o tym pojęcie, czy faktycznie to było tak, że później ta wiedza była wykorzystywana od razu w praktyce?
Znaczy na anatomii były zajęcia w prosektorium, więc nie przeczytając wcześniej materiału, no to ciężko byłoby w ogóle mieć pojęcie, co tam asystent pokazuje w, na tych preparatach.
Mhm.
Także no pewnie jakby się nie przeczytało, no to pewnie by to wymagało jakiegoś większego nakładu siły i skupienia podczas zajęć i pewnie by się mniej z nich wyniosło. Zresztą no, też pamiętam, że te pierwsze tam część anatomii, czyli kości to były, przynajmniej wtedy jak ja byłam na studiach, to można było sobie tam te preparaty wypożyczać, jakieś tam sztuczne one były chyba.
Mhm.
No i sobie tam samemu coś poza klasem po, poćwiczyć, no a potem no to już tak, no już nie można było tak sobie jakiegoś tam dodatku w postaci takiej samo, samodzielnej nauki w prosektorium już robić. Niektórzy sobie kupowali jakieś tam te, takie czaszki, można było kupić sobie, a, więc tak to wyglądało.
Mhm. Padło bardzo ważne słowo, a mianowicie prose- prosektorium.
Tak.
E, Wiem, że wiele osób się e, boi tego momentu.
Aha.
Tutaj mówiłaś, że na, z twojej grupy tylko jedna osoba zrezygnowała, więc ja osobiście jestem dość zaskoczona, że, że tak mało. E, Ale jak, jak to było z tym prosektorium? Czy dało się to przejść?
E, zaczynaliśmy od zajęć z kości, no więc nie było tam tego zapachu formaliny takiego intensywnego, który pojawiał się już potem od następnego miesiąca zajęć, więc pewnie jest to tak jakoś zorganizowane, żeby nie, nie wywołać takiego jakiegoś szoku czy coś w tym stylu u tych studentów.
Mhm.
Potem był mózg i on już, on już miał intensywniejszy zapach niż, e, niż samo, samo pomieszczenie prosektorium wcześniej miało. No ale jakoś mnie na szczęście to zupełnie nie, nie ruszało.
A ja jestem ciekawa, w jaki sposób się podchodzi do takiego, nazwijmy to preparatu, tak? No bo to jednak, e, jednak był kiedyś żywy człowiek. E, I tak się zastanawiam, e, na ile to jest takie emocjonalne przeżycie, a na ile podchodzi się do tego na zasadzie no, jakiegoś zadania i czegoś, co trzeba po prostu wykonać.
Hmm. Znaczy tak mi się wydaje, że raczej jest to na zasadzie, czy mnie to ruszy i czy, nie wiem, nie zemdleję albo coś takiego, więc to chyba raczej to jest taka obawa, przynajmniej chyba u mnie tak to wyglądało. A no, te preparaty, no to one są w formalinie, tak, więc no one nie są jakoś tak rzeczywiste bardzo, jak potem na szóstym roku, jak już jest medycyna sądowa, no to tamte faktycznie są takie jakoś chyba, nawet nie wiem jakiego słowa użyć, ale są... Hmm. No poza tym jeszcze te preparaty, które mieliśmy na anatomii, to bardzo duża część z nich już była bardzo zniszczona, więc one w ogóle nie dość, że anatomią prawidłową, to one nie miały dużo wspólnego, no to już coś takie było widać, że są bardzo zużyte.
Mhm.
A mieliśmy jedne zwłoki, które tam od początku sami tam zaczęliśmy rozpreparowywać. No ale no, no tak jak mówię, no, że to jest no ten rodzaj, tak w ogóle w dotyku tak to w ogóle no, nie bardzo przypomina też już takie ludzkie ciało. Także może dlatego tak nie jest to.
Łatwiej do tego podejść.
Znaczy, no jakoś nie przypominam sobie, żeby w ogóle ktoś tam jakoś z tego tytułu mdlał albo jakiś miał,
Inne nieprzyjemności.
nie wiem, jakieś rozterki emocjonalne, czy to jest okej, czy nie okej. Jakoś tak chyba po prostu tak to wygląda i, i tyle. Tak mi się wydaje, że dokładnie tak.
Okej, i trzeba, i trzeba to po prostu przejść. A czy są jeszcze jakieś takie momenty w trakcie studiów, no takie powiedzmy bardziej trudne, albo takie, przed którymi gdzieś tam się, których się obawiałaś może?
Znaczy dla mnie najgorszy był drugi rok studiów zdecydowanie, dlatego że on nie miał wiele wspólnego z medycyną w moim odczuciu, no bo to była jakaś tam biochemia, jakieś biofizyki i tak dalej, które no...
Mhm.
Jeszcze biofizyka, no to w miarę jeszcze była ciekawa, natomiast dla mnie biochemia no to był najgorszy przedmiot na studiach i no to był, to była droga przez mękę dla mnie naprawdę.
Rozumiem po prostu, że ze względu na materiał czysto, tak?
A czy to po prostu było dla, w moim odczuciu tak nudne i tak niepotrzebne w przyszłej praktyce lekarza, że po prostu wypierałam w ogóle to, że muszę się tego nauczyć.
Okej, i faktycznie po studiach też tego nie używasz w swojej obecnej pracy.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Oj nie, w ogóle nie. Znaczy no na przykład nauczenie się na pamięć jak budowy wszystkich aminokwasów, no to umówmy się, że jest to w ogóle kompletnie oderwany pomysł od rzeczywistości, no bo no nigdy w życiu, nigdy w życiu no nie, nie, nie wykorzystałam budowy aminokwasów w swojej praktyce i ich rysowania przede wszystkim i nigdy nie wykorzystam, więc
Aha. Czekasz na ten dzień, kiedy raz w życiu będziesz mogła je <laughs> wykorzystać.
<laughs> znaczy bym nie była w stanie, więc myślę, że nawet nie byłabym w stanie ich wszystkich wymienić, jakie w ogóle są, więc no cóż.
No rozumiem, doskonale to rozumiem. Myślę, że każdy przedmiot, każdy kierunek ma takie przedmioty, ale no, trzeba przez to po prostu przejść. A jeśli chodzi o taki pierwszy kontakt z pacjentem, to kiedy to nastąpiło?
My po pierwszym roku już mieliśmy praktyki pielęgniarskie, więc właściwie no to już od razu po, po pierwszym roku trzeba było pójść do szpitala, no i swoje godziny odrobić na zajęciach takich praktycznych.
To było w trakcie wakacji, czy w trakcie roku szkol- akademickiego?
Tak, w trakcie wakacji.
Okej, czyli
Co roku po wakacjach były praktyki, które trzeba było zrobić.
mhm, jak długo one trwały? To były całe, całe wakacje, czy...
Mm, nie, chyba tak co miesiąc czy, czy trzy tygodnie, chyba miesiąc, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba miesiąc to był.
Okej, i oceniasz, znaczy jak dużo te praktyki ci dały? Czy rzeczywiście na tych praktykach uczyłaś się, czy, czy czułaś, że byłaś już na tyle, powiedzmy, przygotowana, że to było tylko takie sprawdzenie tych informacji?
Nie, no ja nie miałam zero pojęcia o tym, jak pobierać krew pacjentom, czy zakładać wkłucia i tak dalej, ale że bardzo fajnie trafiłam, pani pielęgniarki tak faktycznie mnie brały do tych wszystkich jakichś zastrzyków, pobrań krwi i tak dalej, więc, więc mogłam się nauczyć i im pomóc, mam nadzieję, chociaż trochę w ich obowiązkach.
Mhm. Czy masz jakieś rady, jeżeli chodzi o wybór właśnie praktyk? Czy sama je w ogóle wybierałaś, czy to było w jakiś sposób a- a- aranżowane?
Nie, sama wybierałam.
Mhm.
Byłam na praktykach w miejscu, w którym teraz pracuję.
O.
Także nikt mi nic nie doradzał, po prostu na zasadzie okej, że szpital w centrum, <laughs> będzie dobry dojazd.
Okej, czyli bardzo praktycznie.
Więc tak.
A w jakiś sposób, no właśnie, zastanawiam się, czy jest, czy trzeba w jakikolwiek sposób podchodzić do tych praktyk, tak żeby wynieść z nich jak najwięcej. Znaczy na pewno przykładać się do tego, co się robi, to jest takie oczywiste, ale domyślam się też, że no można trafić na, na różnych ludzi i na różny, na różne podejście do stażystów czy do studentów.
Mhm. Mhm.
Więc jak to wyglądało i czy masz jakieś rady dla osób, które ewentualnie szłyby na takie praktyki?
Na pewno, żeby być miłym i pytać, czy można pomóc, ale się jakoś tam chyba i wyczuć moment, żeby nie być nachalnym i, i nie przeszkadzać, o.
Okej.
Tak mi się wydaje.
Okej. Okay. Powiedziałaś o tym, że miałaś takie przedmioty jak biochemia, które totalnie ci się nie przydały, a zastanawiam się, czy są takie przedmioty, które teraz uważasz, że były bardzo, bardzo istotne i gdybyś wiedziała, to być może przykładałabyś się do nich jeszcze bardziej.
Hmm. Znaczy generalnie chirurg musi być dobrym internistą, bo dużo chorób, znaczy no w ogóle generalnie chirurg jest ciągany po całym szpitalu do różnych konsultacji z właściwie no, na prawie na każdy oddział. No więc trzeba się orientować właściwie we wszystkim po trochu. No ale czy bym się bardziej przykładała? Pewnie nie. <laughs> Sporo rzeczy można się nauczyć po prostu w praktyce, tak jak się mają specyfikę swojego oddziału, swojego szpitala, że są jakieś tam konkretne przypadki, z którymi się częściej spotyka. Wiadomo na przykład, że u mnie w szpitalu jest więcej osób z niewydolnością nerek, więc, więc muszę więcej wiedzieć na temat takiej internistycznej generalnie opiekowania się pacjentami z takimi chorobami.
Mhm.
W innym szpitalu pewnie może byłyby to, nie wiem, jakiś tam chorzy pulmonologiczni, tak, albo coś takiego, więc, więc to wszystko zależy, gdzie się pracuje, tak mi się, przynajmniej w moim odczuciu tak to wygląda.
Mhm. Ale to chyba też wy- wynika z tego, jaką później ścieżkę wybierzesz i podejrzewam, że w momencie, kiedy jesteś na studiach, to jeszcze też nie do końca wiesz, co będziesz robić w przyszłości. A może nie.
No dokładnie, jak ktoś chce być kardiochirurgiem, no to wiadomo, że musi mieć kardiologię, musi mieć pewnie w małym paluszku.
Mhm.
No ja na przykład, no tyle ile, żeby sobie tam poradzić na dyżurze z jakimiś zaburzeniami rytmu. No a wiadomo też, że zawsze mo- można poprosić o konsultację osoby, która się tym zajmuje na co dzień, jak już sobie człowiek nie radzi z tym sam.
W którym momencie dokładnie wiedziałaś, jaką będziesz robiła specjalizację? Kiedy to...
Od zawsze.
<laughs> A czy, to, czy jesteś wyjątkiem?
<laughs>
Czy, czy większość osób, która była rzeczywiście na studiach, to już wiedziała od samego początku, co chce robić?
Raczej mniej więcej czy zabiegówka, czy nie zabiegówka, no ale to też się zmieniało raczej u dużej ilości osób w trakcie studiów. I dużo osób też na stażu dopiero podejmowało decyzję, że, że chcą robić coś takiego, a, a nie innego.
Mhm. Mówisz o tym stażu, który jest już po zakończeniu tak naprawdę takiej oficjalnej nauki.
Tak.
Więc jakbyś jeszcze mogła trochę powiedzieć właśnie, jak to wygląda, czyli kończy się studia tak oficjalnie, powiedzmy zdaje się wszystkie egzaminy, ale to jeszcze nie jest koniec, prawda?
Tak. Mhm. A czy wiem, że tam się w międzyczasie coś tam pozmieniało i nie wiem, czy oni to zmienili z powrotem na to tak, jak było, czy zostało, więc... Aczkolwiek no, są stażyści, także ja miałam trzynaście miesięcy stażu po, po studiach, one były na różnych oddziałach, trwały tak średnio po miesiąc.
Mhm.
No i tyle. No wiadomo, że w niektórych miejscach było fajniej, w niektórych to było tylko marnowanie czasu, no ale pewnie też, no jakby ja wiedziałam, że chcę być chirurgiem, więc na przykład na staż z pediatrii też tak mnie nie za bardzo interesował.
Rozumiem.
Więc no,
Rozumiem. A egzamin państwowy zdaje się przed stażem czy po stażu?
można w sumie zdać i przed, i w trakcie, i po. Także trzy próby były darmowe. Też za moich czasów, nie wiem jak jest teraz, pewnie tak samo.
Mhm.
No i oczywiście no, najlepszy wynik jest, jest akceptowalny, znaczy jest traktowany jako ten do rekrutacji na specjalizację. Jeżeli ktoś ma ochotę, chęć, no to może zdawać więcej razy ten egzamin, ale wtedy już musi, musi zapłacić za niego.
Mhm.
Natomiast trzy razy można podejść bezpłatnie.
Czyli rozumiem, że można go też, no w sumie tak jak maturę, poprawiać, tak? Jeżeli wynik Cię nie satysfakcjonuje, to można podchodzić kolejny raz.
Tak, tak. Mhm.
I potem jest specjalizacja. I tutaj już powiedziałaś, że na specjalizację też jest rekrutacja, więc też...
Mhm. Tak, na podstawie właśnie wyników z tego egzaminu się dostaje albo nie.
Mhm. A jak duża jest konkurencja, jeżeli chodzi o specjalizację? Na przykład w Twoim przypadku, bo domyślam się, że o innych możesz nie wiedzieć dużo.
A czy to też się zmienia co roku, bo jak ja byłam po stażu i się rekrutowałam, no to było tylko pięć miejsc i chyba sześć osób na miejsce.
Mhm.
Natomiast potem już na przykład było tam dwadzieścia kilka miejsc, no więc no właściwie pewnie każdy, kto, prawie każdy, kto się rekrutował, to się dostawał, także to się tam zmienia w zależności od dostępności miejsc. Na pewno najtrudniej się dostać na chirurgię plastyczną, na którą po prostu nie otwierają miejsc specjalizacyjnych, także to zależy, co się wybierze.
Mhm. Mhm.
Tak, no to wtedy.
I ta specjalizacja jest, te miejsca na specjalizację są w konkretnym jednym miejscu, czy, czyli na przykład w konkretnym nie wiem, szpitalu, tak? Czy, czy w jaki sposób to jest?
A czy to są na stronie Urzędu Marszałkowskiego, są tam takie listy, gdzie, w jakim województwie są miejsca specjalizacyjne, no bo to wiadomo, że tam każdy oddział ma jakąś swoją objętość, którą może przyjąć i zapewnić rezydentom opcję szkolenia, no i tam są, jest, są te listy i sobie można sprawdzić, czy w danym szpitalu, na danym oddziale są wolne miejsca, czy nie ma.
Mhm. Mhm.
Jeżeli nie ma, no to, no to nie można nie składać, jeżeli są, no to jak najbardziej można, można aplikować.
Mhm.
I w moim rozdaniu, jeszcze tam w moim roczniku chyba można było wybrać trzy miejsca, gdzie się, gdzie się aplikowało.
Rozumiem.
Oczywiście w ramach tej jednej specjalizacji, bo można było tylko jedną wybrać specjalizację.
Wiem, że niektórzy lekarze mają po kilka specjalizacji. Czy to wygląda w ten sposób, że musisz zakończyć jedną, a następnie dopiero otwierasz kolejną?
Tak, tak.
I czy też są jakieś stopnie tych specjalizacji, czy to jest...
Nie, już nie ma czegoś takiego. Znaczy są specjalizacje ogólne i szczegółowe, które na przykład po chirurgii ogólnej można zrobić transplantologię.
Mhm.
No i to już jest jako specjalizacja szczegółowa i takiej transplantologii nie można robić jako pierwszej specjalizacji.
Rozumiem. Czy to jest jakaś, jakieś tam uszczegółowienie tego, co już w zasadzie, czym już w zasadzie się zajmujesz.
Dokładnie tak.
Ty zdecydowałaś się również na doktorat. Dlaczego akurat na, dlaczego akurat takie studia wybrałaś?
Tak.
Znaczy nie dlaczego takie studia, tylko dlaczego w ogóle doktorat y, zrobiłaś?
Potrzeba <laughs> zrobić doktorat. <laughs> Znaczy, no, śmieję się trochę. Jak się pracuje w klinice, no to wydaje mi się, że że po prostu łatwiej jest zdobyć ten materiał naukowy i no i raczej jak się pracuje w klinice i robi tę specjalizację, to wydaje mi się, że, że jest to najlepszy moment, żeby, żeby zrobić ten tytuł.
Mhm.
Potem pewnie już jest trudniej i, no i jednak to zajmuje trochę czasu. No poza tym studia doktoranckie wiążą się ze stypendium naukowym, które, które się co miesiąc dostaje, także na pewno jest to miły dodatek nieopodatkowany do, comiesięczny do, do pensji. Także same plusy. <laughs>
Czyli gorąco polecasz. E, A tak, y, może to jest głupie pytanie, e, ale zastanawiam się, czym tak naprawdę różni się doktorat od takiej specjalizacji.
Tak, zdecydowanie tak.
Znaczy, na pewno wiem, że jakaś jest praca naukowa e, bardziej tutaj na doktoracie, ale tak w praktyce, e, czym się różnią dwie rzeczy od siebie?
Czy to specjalizacja, no to jest, żeby mieć specjalizację, a doktorat, no to żeby mieć tytuł naukowy, więc to jakby jedno z drugim w ogóle nie musi mieć nic wspólnego.
Mhm.
Ja bym chciała, miałabym taką możliwość, no to mogłabym robić w ogóle doktorat z historii medycyny albo nie wiem, z epidemiologii, także to w ogóle nie musi mieć związku z, z tym, co się robi na co dzień.
Mhm. A, okej. A, to ciekawe.
No oczywiście myślę, że, że jest łatwiej jednak robić w tym, czym się siedzi, tak? Więc ja na przykład mam doktorat z transplantologii,
Mhm.
a nie z historii medycyny.
Jasne, rozumiem. Y, Teraz y, już, już przez jakiś czas pracujesz y, w zawodzie, więc już też możesz y, spojrzeć trochę z drugiej strony na te studia. Y, Czy teraz, ki- wiedząc już, jak dokładnie wygląda ten zawód, znając wszystkie plusy i minusy, czy drugi raz również wybrałabyś takie same studia?
<laughs> Ech, no, nie wiem, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, nie wiem. Znaczy, ja bardzo lubię swój zawód i tak dalej, ale wydaje mi się, że patrząc na kariery osób, które są w moim wieku, to, to wybierając inne kierunki można szybciej i wyżej zajść. Na pewno. Tak, tak mi się wydaje.
To gdybyś miała teraz powiedzieć takie kilka plusów i kilka minusów, które uważasz za najważniejsze, a które może niekoniecznie bierze się pod uwagę, kiedy się ten kierunek wybiera, to co by to było?
Na pewno to, że trzeba dyżurować, przynajmniej w trakcie specjalizacji. I na początku to się myśli, że to jest takie super fajne i tak dalej. Natomiast potem się okazuje, że te dyżury jednak są męczące i że potem trzeba jakoś funkcjonować na drugi dzień. Potem też zaczyna się pracować często i się od razu schodzi z dyżuru i idzie się do pracy. No więc jeżeli ktoś myśli, że to jest, że bycie lekarzem jest związane z tym, że się siedzi w pracy tam, nie wiem, siódma trzydzieści, piętnasta, no to, no to nie, no to pewnie niektórzy tak nie tak ograniczają sobie czasy pracy do tego, natomiast no większość lekarzy Po pracy normalnie w szpitalu, potem idzie do, do prywatnych gabinetów, żeby, żeby coś dorobić jeszcze do, do tej swojej pensji.
Mhm. Mhm.
Także no to jest, no, no bardzo dużo się pracuje, po prostu dużo.
Więc to jest podstawowy minus. E, a z plusów? Gdybyś jednak miała powiedzieć, coś, coś położyć na drugiej <laughs> szali.
<laughs> Nie no, zdecydowanie fajnie jest, jak się zrobi coś fajnego, tak? No nie wiem, że się zrobi fajną operację, że dobrze wyszło, że, że się komuś pomogło, tak? Więc to pewnie nic nadzwyczajnego nie powiedziałam, tylko coś oczywistego, co jest dla... No pewnie każdy lekarz by to powiedział, tak? Że satysfakcja, że się komuś pomogło i, i że ktoś wyszedł do domu, mimo że był chory, no to, to chyba jest najfajniejsze. No poza tym, no jednak mimo wszystko, no ta praca jest ciekawa, tak, bo e, jednak każdy przypadek należy traktować indywidualnie i mimo, że się wydaje, że jest to to samo, no to przynajmniej w chirurgii jest tak, że e, standardowa operacja, którą się robiło setki razy, może się okazać, że tam za sto pierwszym razem była zupełnie inna, bo ktoś miał na przykład inną anatomię albo coś tam się wydarzyło innego, tak, w trakcie, więc to zawsze trzeba ze skupieniem i, no i z szacunkiem, tak, do tego, co się robi i z jakimś takim bez buty, o tak powiem, w sensie takim, żeby wiedzieć, że, że można czegoś nie wiedzieć, o. I, no więc to jest na pewno fajne, tak, że po prostu, że, że nie jest to cały czas, nie wiem, wklepywanie jakichś tam cyferek do, do komputera i, i nie ma monotonii, o, tak mi się wydaje.
Mhm. E, Czyli gdybyśmy miały teraz takie, taką, takiego idealnego lekarza tutaj stworzyć, no to co, na pewno ciekawość i pokora, to już wyciągam gdzieś tam z tych Twoich słów.
Tak.
Czy są jeszcze takie cechy, które na pewno trzeba mieć i bez których nie da się sobie poradzić?
Cierpliwość. <laughs> To jest coś, co jest bardzo potrzebne, a, a niestety często i gęsto łatwo można ją stracić, no niestety.
Takim smutnym akcentem kończymy, no taki trochę śmieję się, ale to jest taki trochę śmiech przez łzy, no ale to jedyne, co możemy zrobić. E, ostatnie pytanie już tak na koniec.
Niestety.
Czy gdy chciałabyś jeszcze coś przekazać osobom, które teraz myślą o medycynie albo rozważają medycynę, czy coś powinny wziąć pod uwagę, albo chciałabyś im coś poradzić?
Myślę, że trzeba na pewno wziąć pod uwagę to, że to jeżeli się przyszło z liceum, miało się same piątki i szóstki, no to na studiach niekoniecznie musi być tak samo. Bo po pierwsze, no materiał jest większy, inne są warunki, inaczej trzeba się uczyć po prostu tego. No i to też, że jeżeli się czegoś nie zda, albo się dostanie trójkę, albo trójkę z plusem i tak dalej, no to że to nie jest koniec świata i to, że komuś źle szło na studiach, to nie znaczy, że, że będzie złym lekarzem i na odwrót. To, że ktoś miał same piątki na studiach, nie znaczy, że będzie świetnym klinicystą.
Więc e, myślę, że, że to jest taka informacja, która może komuś pomóc, kto na przykład się załamuje, że, że dostał trójkę z plusem z immunologii, no to znaczy, że na pewno będzie złym ortopedą albo coś w tym stylu. No to w ogóle nic to nie ma ze sobą wspólnego w moim odczuciu.
No dobrze wiedzieć i myślę, że to będzie, to będą takie słowa otuchy dla, <laughs> dla wielu osób.
Mhm.
No dobrze, słuchaj, to bardzo Ci dziękuję, że zgodziłaś się wziąć udział, udział w tym wywiadzie. Myślę, że ten wywiad naprawdę wielu osobom pomoże i też sprawi, że trochę się zastanowią, albo przynajmniej zastanowią się dwa razy, zanim zdecydują się rzeczywiście na te studia.
<laughs>
Także jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę powodzenia w przyszłej Twojej karierze.
Dziękuję również. <laughs> Dziękuję bardzo.